We krwi. I na ostatnim slajdzie, jak ktoś jeszcze chce zobaczyć, we krwi, to jest pani, we krwi, jak się rusza taki robaczek wśród erytrocytów i ten robaczek to właśnie jest mały misiek i to jest dirofilarioza, która jest przenoszona przez komary. No i tyle. Jakby dziękuję bardzo. Jakby ktoś miał jakieś pytania, bądź później chciał podejść, to zapraszam serdecznie. Chciałabym zaprosić serdecznie jeszcze tutaj do pań z fundacji Kudłaty Kumpel do składania datków, ponieważ te panie bardzo zachęcają, mają fajne gadżety i no i zachęcam, może ktoś sobie tutaj będzie chciał jako dom tymczasowy też, też się stać domem tymczasowym.
Emicho, mama.
To mi się w prezentacji włączyłam, są, e, mieliśmy takie haczyki pewnie, takie we dwa, nie wiem czy pani, są mniejsze i większe. E, próbować. Chyba to mi się najlepiej sprawdza. Są takie malutkie, to chyba to właśnie najłatwiej. Ewentualnie ja kiedyś u własnego zwierzaka wyciągnęłam, myślałam, że ma brodawkę na coś dopytać.
A może razem chcesz to pana jeszcze raz?
Badanie diety chyba jest najbardziej jakby, no trzeba się udać do specjalisty.